To co, gotowy na jazdę?
Gotowy, gotowy.
<laughs> Gotowy? To będzie twoja pierwsza jazda, więc muszę ci teraz wytłumaczyć, bo ty po raz pierwszy będziesz jechał na ulicy czymś takim i tutaj w ogóle to dla ciebie jest duże, duże wyzwanie, ponieważ ty od razu wyjeżdżasz na ulicę i z Ursynowa będziesz teraz wracał do Lesznowoli.
Z samochodem. Z Ursynowa.
15 km przed tobą jazdy takim cudem.
Nawet nie wiem, jak się odpala kierunkowskazy, nie wiem, który pedał jest który, nic nie wiem. Na razie wiem zero.
<laughs> No dobra, chodź. Patrz, on się różni od Futuri tego poprzedniego, że ma siedzenia tutaj jedno obok drugiego, no nie? Dobra, wsiądź sobie, ustaw sobie najpierw fotel.
Siadam.
Wiesz, jak się fotel ustawia?
Myślę, że albo tutaj z przodu, albo tutaj.
Nie, po prawej na dole masz dźwigienkę. Po prawej na dole, po prawej z przodu. Tu, tak.
Okej, coś jest. Mogę się odsunąć?
Teraz odsuń sobie ten fotel, tak żebyś miał tak. Chwyć za kierownicę. Dobra, dobrze siedzisz. Masz pedały. Wiesz, który pedał jest który?
Środkowy to hamulec. Znaczy lewy.
Lewy.
Bo są dwa.
Obsługujesz, poczekaj, poczekaj. Obsługujesz jedną nogą.
Tak?
Tak, nie dwoma nogami, tylko zawsze się obsługuje pedały jedną nogą, tylko i wyłącznie prawą. Przekładasz gaz, hamulec jedną nogą. Nie obsługujesz dwoma nogami.
Czemu?
Czyli to, gdzie żółtą kropką masz hamulec, po prawej stronie masz gaz.
Dobra.
Jak nie będziesz dodawał gazu, to on będzie stał w miejscu.
No to ma sens.
Dobra, kierunkowskazy wiesz, jak się włącza?
Nie.
Nie. Po lewej stronie masz taką dźwigienkę i teraz jak ją... Nie przekręcasz. Popatrz, jak kręcisz kierownicą w lewo, to jakbyś tu wystawił palec tutaj i zahaczyłbyś, to się włączy kierunkowskaz w lewo. Jak kręcisz w prawo, czyli do góry to jest w prawo, do dołu to jest w lewo.
Okej.
Tak?
Okej, dobra, spoko. I widziałem, że Oliwka...
I to jest cała filozofia, nic więcej nie potrzebujesz.
I jeszcze widziałem, że Oliwka tutaj te wycieraczki odpalała tym.
Wycieraczki, to wycieraczki nie wiem, jak się włącza, zaraz, zaraz ogarniemy.
Ja wiem, ja się chyba wiem, jak się włączy.
To powinno być właśnie to prawą dźwigienką powinno się włączyć.
O, dobra, odpalam.
Dobra, to teraz masz kluczyk?
Mam w kieszeni. Muszę go wyciągnąć?
Wyciągnij, no to wyciągnij kluczyk, wyciągnij kluczyk. Czy otworzymy tutaj okno, bo... Ale bo to jeszcze ten. Dobra, naciśnij teraz odblokowanie na kluczyku. Ok, zapaliło się tam power. Guzik taki power, nie ten?
Teraz.
Zapalił się, dobra. Nacisnąłeś go?
Odpala. Tak, nacisnąłem go.
Odpala się, welcome, welcome. Tutaj ekrany odpalił, dobra.
Welcome. Tak, a może mi ktoś powiedzieć, bo się zastanawialiśmy, czemu tak wyglądają te prędkościomierze?
No.
To się tak rusza jeszcze tak. Jak Oliwka jechała dzisiaj, tak.
<laughs> To taki bajer. <laughs> To jest taki bajer. Ile masz baterii? A wystarczy ci, spokojnie.
Spokojnie mi starczy, jeszcze mogę.
Luzik, luzik, arbuzik.
777 km.
O, jak rzeczywiście przebieg fajny, 777.
No. A to 63 to jest od czasu, kiedy go wzięliście?
777.
To jest, ty zresetowałeś, czy to nie jest?
Wiesz co, nie zwróciłem na to uwagi, ale zrobiłem zdjęcie, jak go braliśmy, ile było przebiegu.
Dobra.
Dobra, i teraz tak, kluczyk możesz sobie schować, kluczyka w ogóle nie będziesz potrzebował. I teraz, wiesz co, ja chyba wsiądę może z tobą sobie do środka.
No jak chcesz. O kurde, ale trzasło.
Dobra, to poczekaj, plecak tutaj twój wrzuciłeś. A ten plecak tutaj. Tu mamy z tyłu, patrz jaką mamy.
Tutaj mi auto przepraszam.
O, tam jest tyle miejsca z tyłu. Niestety nagrywamy wieczorem ten materiał, bo już jest tak ciemno w tej chwili. A jesteśmy na Park&Ride teraz.
Jeszcze nagramy coś jutro.
Dobra. I tu wsiadam sobie obok ciebie. A tu masz kartę.
Dobra, mamy neutral teraz.
O, przed wjazdem dokonaj opłaty.
I teraz robimy right.
I teraz tak, robisz dokładnie drive reverse, czyli przestawiasz na...
Nie, drive i to jest reverse, tak?
Nie, to jest reverse.
Aha, bo to tak działa, dobra, spoko.
Tak, dokładnie. I poczekaj, poczekaj, stop, stop.
I na maksa.
Ręczny masz. Pamiętaj, że zawsze jak stoisz, to musisz zaciągnąć tutaj ręczny.
Ręczny zaciągnięty. Dobra. Poczekaj, ale to jest tak, że ręczny zaciąg... jak się odciąga?
Naciskasz guzik i naciskasz leciuszko do góry i do dołu. I teraz do dołu. Dokładnie. I teraz już.
I zaciąga się po prostu, czy z...
Po prostu się zaciąga. Mocno, mocno zaciągnij teraz. Dokładnie. I tyle.
I teraz ręczny mocno? Dobra.
Tak. I ten ręczny zaciągasz zawsze na postoju. Jak on stoi, to wrzucasz neutrala i zaciągasz.
Dobra.
Dobra. I teraz leciutko, widzisz, jak nie naciskasz gazu, to on stoi.
I on już jest gotowy do...
Pamiętaj, że jak się przestraszysz, jest gotowy, tak.
Jest ready.
Jak się przestraszysz, to po prostu zdejmujesz nogę z gazu i już, i on staje.
On ma rekuperację, czy...
Nie ma chyba rekuperacji. Tak się zachowuje.
Okej, dobra, no to jadę.
Dobra, dodaj leciutko gazu. O.
Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie.
Dobra. I teraz poczekaj, poczekaj, stop, stop, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Czemu? Bo muszę
Teraz skręcanie, skręcanie. Jak skręcasz, no, jak skręcasz, patrz, to przekładasz sobie rękę tak.
hamulec wyczuć.
Lecisz lewą ręką mniej więcej od góry wieńca kierownicy dotąd, prawą ręką w tym, jak tu masz lewą rękę, to prawą rękę kładziesz tu i tę ściągasz, prawą ściągasz w dół, a tą lewą przekładasz na miejsce.
Mhm.
Spróbuj.
Ale jeszcze będę musiał...
Zrozumiałeś?
Nie! I skąd mam wiedzieć, kiedy kierownica jest w tym centralnym położeniu?
Poczekaj. Kiedy jest na środku?
Tak, da się to jakoś ten?
<laughs> Zaraz, zaraz, zaraz ogarniesz. Nie, to...
No bo zobacz, bo jest teraz... A nie, bo ona tak zostaje.
Tak, bo masz w ogóle wspomaganie, to też jest nowość tutaj w tym Futuri. Że, no tak, ale on nie wiadomo, nie wiadomo, możesz mieć przekręcone koła teraz.
O, teraz go wziąłem do środka. Skąd mam wiedzieć teraz, czy on będzie... No właśnie.
Niekoniecznie mogą być proste. Dobra, i teraz spróbuj tak. Tylko staraj się kręcić, nie kręcić kołem kierownicy na postoju. Zawsze kręcisz podczas jazdy.
Aha.
I teraz robisz tak, pojedź do przodu, tak, teraz tak. No, tylko patrz, musisz wyczuć tutaj ten.
No i nie wiem nawet dokąd chcemy teraz jechać.
Wyczuć.
A nie, bo na razie sobie tylko krążymy.
Poczekaj. Tak, no na razie sobie kręcimy tutaj.
Dobra, no to jadę prosto, jadę do końca.
Tak, jest na razie prosto, bo to chodzi o to, żebyś złapał mniej więcej, jak się tutaj jedzie.
Okej, kierunkowskaz lewy, kierunkowskaz prawy.
Dobra. Tak, zobacz, kierunkowskaz. I tam masz światełka, no. Dobra.
A, nie widzę trochę, bo mi akurat zasłania mi koło.
Okej.
Dobra, jadę, robię edging.
Dobra. Poczekaj, dobra, poczekaj, stop. Tutaj ten. Daj tutaj w prawo na to miejsce dla niepełnosprawnych wjedź i tutaj wycofamy sobie po prostu tu. Czyli tak, dobra, poczekaj, stop, stop. Teraz i teraz włącz reverse. Reverse, bo tam jest takie miejsce, tam jest taka dziura i w tamtą dziurę wjedziemy.
A jak ty chcesz to zrobić? A, w ten sposób chcesz to zrobić.
Więc teraz daj reverse.
Dobra.
Reverse, ok. I patrz, masz kamerę cofania od razu. I teraz powolutku sobie cofaj. W lewo kierownicę.
Dobra. A, poczekaj, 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 pokażę ci, poczekaj, poczekaj. Weź mnie, poczekaj, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się na chwilę.
No jestem zatrzymany.
Weź mnie, przytrzymaj tutaj kamerę i filmuj ten, ja ci pokażę, jak się kręci kierownicą. Popatrz. Jeżeli skręcasz w prawo, to skręcasz tak. Łapiesz tu prawą ręką, przekręcasz tu i tak, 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 tak i robisz ruchy. Tak jakbyś tak głaskał kierownicę. Od góry 1/4 kierownicy. Od góry 1/4 kierownicy. W lewo, tak, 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 tak sobie przekładasz.
A ty to cokolwiek zmienia, czy...
No spróbuj, spróbuj, tak się tak kręci.
Ale czy to cokolwiek zmienia, czy to jest tylko tak, wiesz?
Oczywiście masz pełną kontrolę cały czas nad kierownicą dzięki temu. Ale no poczekaj, cofaj.
Czuję różnicę o 360 stopni.
No, cofaj.
Mam cofać?
Tak. Powolutku. Tu musisz to miejsce, tutaj widzisz, masz kamerkę. Poczekaj, poczekaj troszkę, dobra, dobra, dobra. Teraz kierownicę trochę lekko w prawo.
Nie za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo.
No.
Cyk, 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 dobra, na spokojnie, na spokojnie.
Dobra, dobra, dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
I do prosta, i hamujemy. Teraz już wyjadę, on jest króciutki.
Dobra. I teraz drive, teraz drive. I teraz przekładaj, o właśnie tak, przekładaj ręce, przekładaj dokładnie, tylko podczas jazdy, nie na postoju.
Drive.
Nie na postoju, bo wtedy ścierasz opony.
A czemu nie? A, one się ruszają teraz już?
Tak, one się ruszają, dokładnie.
Tak?
Normalnie jak kręcisz, to tylko uważaj na panią, pani się tutaj uśmiecha do nas sympatycznie.
Zjeżdżamy tą panią.
Dobra, i teraz...
No nie wiem, czy ona mnie nie słyszała, jak powiedziałem, że ją rozjeżdżamy. Dobra, nieważne.
No właśnie, masz otwarte okno. Dobra, i tak.
Na spokojnie, na spokojnie, powolutku.
Dobra.
Możemy lekko przytrzeć tego BMW, nie ma problemu.
Dobra. Nie przycieraj BMW.
Dobra, idzie dokąd teraz idziemy?
Dobra. I znowu do końca parkingu.
Końca, dobra.
Tak. Dobrze. No.
I drift. Oliwka robiła dzisiaj drifty.
No, mówiła mi, że właśnie wpadała w poślizg przy hamowaniu. Dobra, stop. I teraz w lewo.
W lewo?
W lewo.
Dobra. I myk.
Dobra.
Prostujemy. A trochę przejechałeś za daleko.
No widzisz, plączą ci się ręce.
No.
Widzisz przy tym skręceniu. Dlatego mówię właśnie, przekładaj sobie te ręce.
Nie, no to nie dlatego. Tylko muszę wyczuć ten hamulec, bo Oliwka miała taki problem, że ona, wiesz...
Za mocno hamowała i wpada w poślizg.
Tak.
Tak, dokładnie.
Dobra, i teraz co?
Dobra, weź, włącz kierunkowskaz w lewo. Włącz kierunkowskaz w lewo. Dobra, masz w lewo.
W prawo.
Włącz kierunkowskaz w prawo, dobra. Wycieraczki. Dobra, jest wycieraczka.
Tylko teraz jest dużo różnych ustawień tych wycieraczek, bo masz high, low, int, to nie wiem, co to jest int.
Dobra, no daj. No. To jest interwał. Czyli będzie się włączać, wyłączać.
Aha.
Tak? I off jest wyłączona.
I off.
Dokładnie.
Dobra.
Dobra.
No i git. Jest teraz na rewersie.
No i teraz trochę tak, reverse.
I co teraz mam zrobić?
Teraz podejdź troszkę do tyłu.
Tu? Ale co, mam wkręcić tak, jakbym chciał jechać?
Tak. Tu raczej na wyprostuj kierownicę, bo tam... A chociaż... Dobra, bo tu teraz wykręcisz. Tutaj nie... No mamy z tyłu dużo miejsca, bo tam on jest tak malutki. <laughs> Dobra, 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 dobra.
Ja widzę tutaj w tym. Dobra, wystarczy.
Tak. I teraz uwaga, teraz będziesz ruszysz i teraz musisz, ale dopiero jak ruszysz, szybko kręcisz kierownicą w lewo i przekładaj ręce. Robisz takie, tak jak ci pokazałem. Pamiętasz? Pokaż, zrób to na sucho. Pokaż to na sucho.
Ale nie bez kręcenia kierownicą, po prostu jedź tak.
A.
Jedź po prostu po kierownicy. Dokładnie, dokładnie coś takiego. Tylko że większe ruchy, dłuższe, dłuższe ruchy.
Dokładnie.
Możesz z góry, nawet bardziej tu. Tak, o, dokładnie, tak, dokładnie coś takiego.
A. Wow.
Tak, ale autentycznie tak się kręci kierownicą, no próbuj. Dobra, drive, masz drive? Masz drive.
Dobra, czyli od razu i robię te ruchy.
Tak, dokładnie. Tak, tak. O, czekaj, tylko nie walnij tutaj w słupek, bo za wolno kręciłeś.
Czy nie chcę? No nie zmieszczę. Ja widzę, no przecież, bo widzisz, tak?
Tak, jakbyś kręcił szybciej, to byś się wyrobił. Dobra, daj reverse, trochę go wycofaj. Okej.
Kamerka niech się odpali.
<laughs> Nie wiem, czy dasz radę dojechać do domu. <laughs>
Co? Oczywiście, że dam radę. Chłopie. W tą stronę?
No teraz w prawo kręć kierownicą.
Jest za blisko tam.
Czekaj, tutaj tak, uwaga, żebyś nie walnął tutaj.
Ej, ale wracamy chyba do punktu wyjściowego.
Dobra, stop, stop.
<laughs> Stop, stop.
I teraz znowu drive. I do przodu i kręcisz szybko w lewo.
Spokojnie.
Powolutku, powolutku jedziesz, ale kręć szybko, szybko.
Ale ty się...
O, dokładnie, tak, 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 tak. I szybko przekładasz. Dobra, dobra, dobra.
I pięknie.
I teraz szybko kręcisz w prawo. Dobra, tylko przekładaj.
Dobra.
Dobra, ale poczekaj, poczekaj. Tutaj zrób sobie takie slalomiki.
Fue.
Zrób sobie takie slalomy.
Ale takie saloniki?
No tak, tylko że przekładaj sobie ręce, tak żebyś sobie poćwiczył, żebyś nie krzyżował rąk. Pamiętaj, żeby nie krzyżować rąk. Właśnie chodzi, no.
Okej, okej. I w drugą stronę.
Dokładnie o to chodzi. Dokładnie o to chodzi.
I w trzecią stronę.
O to chodzi, tak? I w prawo. I przekładaj sobie ręce.
Czwartą.
Nie krzyżuj nigdy rąk, bo jak się skrzyżują ręce, no to już wiesz, to wtopa. Nie masz kontroli.
Topa?
I pamiętaj, że zawsze musisz trzymać kierownicę przynajmniej jedną ręką.
No to <laughs> jest dobry pomysł.
No.
Dobra, no to co, jestem gotowy.
Gotowy?
Jestem gotowy.
Tak? To jedziemy?
Będę jechać bezpiecznie, powolutko, najwyżej.
No dobra. To zawróć znowu tutaj. Zawróć.
Dobra.
Jedziemy odbić tutaj ten bilet. Wyjeżdżamy z parkingu i ja przesiadam się do samochodu, będę cię asekurował, będę jechał z tobą. A, sparowałeś sobie telefon?
Nie, jeszcze nie.
No to sparujemy telefon.
Dobra.
No tu wycofaj. Sparujemy telefon i będę miał wtedy z tobą łączność cały czas.
Czekaj.
Dobra.
Nie czuję.
Teraz w lewo kierownicę, w lewo na maksa i szybko kierownicą kręcisz.
Właśnie nie mogę się przyzwyczaić, w którą stronę to się...
Dobra, tylko tutaj, tak, w lewo, tylko uważaj, bo to masz, no jeszcze masz trochę tutaj, jeszcze masz metr.
No ja widzę w kamerce trzymam się trochę.
Dobra, stop, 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 żebyś tam nie walnął, okej.
Ja widzę, ja widzę, ja widzę, widzę, widzę.
No i teraz drive.
I teraz drive.
Tak.
Albo śmiesznie, jakbym tak myślał, że mam...
<laughs> I byś tak walnąłbyś w BMK.
Że... Ja tutaj sobie tak trafię.
Okej. Dobra. O, poczekaj, to możemy tutaj od razu zapłacić, to mamy kasę.
Pięknie, pięknie. A, no to dawaj.
Poczekaj, nie, to wycofaj, wyjedź z miejsca dla niepełnosprawnych, bo za to dostaniemy mandat, jak tu będziesz.
Nie kasę. <laughs> No dobra, na chwilkę to możemy...
Nie, jak będziesz tutaj stał, to dostaniemy mandat.
Kurczę, 2 minutki.
Nie, wyjedź, postaw tam na tamtym miejscu z tyłu. Dobra, rozłączam na razie. Znaczy wyłączam nagrywanie, idziemy zapłacić i zaraz stąd wyjedziemy. Zobaczymy, jak to w ogóle działa.
Dobra.
Tam weź zaparkuj po prawej, a ja...
Ale zaparkować tam?
Tak, tak, zaparkuj tam na chwilę. Zaparkuj tam na chwilę.
Okej, sir, okej, sir.
No, tutaj kręć szybko, szybko, szybko. Przejedziesz? No.
Lekko tak tylko przytrę, nie będzie problemu.
Przejedziesz? Widzisz tam?
Widzę, widzę. To było tak z 3 cm od tego.
No. <laughs> No właśnie. Uważaj powolutku. Dobra, wiedź sobie tutaj, zaparkuj, zapłacimy za to. Nie zapłacimy. Odbijemy twoją kartę miejską.
Okej.
Okej.
I tu się zatrzymaj na chwilę. Dobra, idziemy to zrobić.
Może być tyle, co tam będę dalej wierzyć.
No dobrze. O matko.
Dobra.
Dobra, dałeś radę.
Będzie dobrze.
Neutrala, neutrala i zaciągasz ręczny.
Neutrala i jest git.
I zaciągasz ręczny, bo inaczej on pojedzie sam. Dokładnie. Dobra.
No zjechał, bo jest płaska, płaska ziemia.
No i jak wrażenia?
Nie powiem, że czuję się bardzo bezpiecznie. <laughs>
<laughs> Ja tak samo.